Właśnie rozpoczyna się kolejna warszawska Parada Równości. Parada jest to demonstracja osób homoseksualnych oraz innych posiadaczy nietuzinkowych hobby. Można tu spotkać dziewczyny wyglądające jak facetów oraz facetów, którzy golą swoje nogi, mimo że nie startują w zawodach pływackich. Postaramy się dowiedzieć, czemu ma służyć parada oraz jakie cele przyświecają jej uczestnikom. A pan jak się bawi dzisiaj?
Bardzo dobrze, proszę pana, bardzo dobrze, że oby częściej taka parada była.
Co masz napisane na koszulce?
No, że jestem gejem i ateistą, i feministą, i Polakiem.
I lubisz się afiszować?
No czemu nie? Każdy lubi.
To jest moja flaga i dzisiaj jestem wyjątkowo dumny. Jestem warszawiakiem, żyję w tym kraju, jestem Polakiem. Bliskie są mi wartości mojego narodu i cieszę się, że jestem gejem i cieszę się, że mogę tutaj dzisiaj być.
Chcesz, żeby cię zauważono?
Nie, chcę, żebym mógł być i gejem, i Polakiem, i ateistą, i feministą, i kim chcę być, i nie muszę się ukrywać, i tyle.
A kto ci tego zabrania?
No, <laughs> społeczeństwo mi zabrania.
Zachowanie zwierzęce. Zwierzęta mają lepszą kulturę jak takie parady i tak dalej.
U zwierząt też się zachowania homoseksualne zdarzają.
A tam, ale proszę pana, mają lepszą kulturę jak przypuśćmy ci.
Nie można przejść przez ulicę w związku z paradą.
No 10 minut i parada przejdzie, więc nie ma problemu.
Nie czujesz się ograniczany przez mniejszości homoseksualne?
Nie, nie. <laughs> Nie.
A co panu najbardziej przeszkadza w tym właśnie, w tej paradzie?
Przeszkadza, proszę pana, jest taka rzecz, że to jest niemoralne i to grozi naszej sprawie polskiej narodowej.
Cały świat tu przyjechał, żeby zepsuć to Warszawę, przecież tu męczeńska krew jest naszych Polaków.
Przyjechało dużo pedałów obcych krajów, a ochrona z naszych podatków idzie. Z naszych podatków się płaci. Dlaczego tak jest?
Jest pan zbulwersowany, że pan za to płaci.
Tak, płacę za to, za obcych. Nie za naszych, za obcych, płacę za ochronę.
A za własnych naszych gejów by pan chciał zapłacić?
Ja walczyłem w Solidarności o demokrację, o wolną Polskę, a nie taką, gdzie oddano dla euro Sodom i Gomorze. To jest dewiacja. Co te młode pokolenie młodsze patrzeć będzie na to, se pomyślą, że wolno. Nie, to nie tędy droga.
Czy uważasz, że homoseksualistów można leczyć?
No absolutnie nie.
Dlaczego nie?
Bo nie ma takiej potrzeby.
Najlepiej zamknąć w zakładzie psychiatrycznym.
Gdyby była możliwość, leczyłbym ich.
Mi się wydaje, dla nich jest potrzebna modlitwa o nawrócenie się. Nie powinno się złorzeczyć ani rzucać weto brzydkimi słowami, tylko modlić się.
W jaki sposób można leczyć?
Ale właśnie <laughs> między innymi z wykształcenia jestem pedagogiem i wiem, że przynajmniej na dzień dzisiejszy no nie bardzo jest to możliwe.
Geja nie da się wyleczyć?
No wydaje mi się, że nie.
A jak na przykład są ciężko chorzy, na grypę, na anginę?
No to po prostu sami sobie o siebie zadbają.
A na przykład jeżeli chory jest na grypę?
No tak, no ale...
Czyli gejów jednak można leczyć.
Tak jak pan redaktor zauważył.
Nie, nie da się w ogóle.
Nie byłeś nigdy chory?
A pan był kiedyś z facetem?
Jestem facetem cały czas i byłem chory na grypę, miałem anginę.
Chcesz być z facetem?
A nie, z facetem nie.
No to może spróbujesz.
Nie, dzięki.
No i właśnie.
Jest fajnie jak jest. Słuchaj, ale próbowałeś się leczyć, nie wiem, na grypę na przykład?
<laughs> Tak.
I co, udało się?
Tak.
Czyli da się leczyć gejów.
Nie.
No ale udało się ciebie.
Ale dobry myk, ale nie.
Co byś zrobił z homoseksualistami, jakbyś miał władzę?
Co bym zrobił? Wysłałbym ich na biegun północny, niech tam robią co chcą.
Na biegun niech dostaną biegunki.
Tak.
Co oznacza ten znak?
To jest L oznaczający symbolicznie lesbijki.
A wiecie, że kibice Legii mają ten sam znaczek, też tak pokazują Legia.
Nie, nie wiemy o tym.
No to już wiecie, nie czujecie się...
Już wiemy, dziękuję.
Ale oni chyba byli pierwsi.
No być może, ale być może się też dołączą do nas.
Jakie postacie geje miały największy wkład do kultury polskiej?
No kultura polska ma dużo wkładu od gejów. Jest literatura, są ludzie, którzy...
Ale kto na przykład?
Kto?
Tak, znany pisarz, poeta, może gej, może...
Gombrowicz?
Gombrowicz był gejem?
Tak.
Potwierdzone naukowo.
Biseksualistą, to na pewno.
Maria Komornicka?
Maria Konopnicka była gejem?
Lesbijką.
Gombrowicz. Przypuszczam, że tak.
Skąd wiecie, że Gombrowicz był gejem?
Nie wiadomo, że był gejem. Wydaje mi się, że był osobą tak naprawdę biseksualną. Wydaje mi się, że nigdy nie opowiadał się po którejkolwiek stronie.
Czy nie jest tak, że chcecie przypisać troszkę na siłę homoseksualne skłonności znanym Polakom, żeby tak szokować trochę?
Czy to jest szokujące?
No dla wielu może być, dla konserwatywnych Polaków.
No ja myślę, że orientacja seksualna jest dosyć, tak, szerokim pojęciem, nie tylko heteroseksualna jest na świecie.
Bo potem wpadamy w taki trochę, wiesz, wpadamy w taką trochę pętlę, że tam Teletubiś pedał, Konopnicka pedał.
Szokujące.
Nawet jak ci te osoby są nieżyjące, nie mogłyby powiedzieć chwilkę, chwilkę, nie mieszajcie mnie w to.
Mhm.
Nieładnie tak mieszać nieżyjących do swoich bieżących politycznych spraw.
Ale to nie są polityczne sprawy, jak już to sprawy społeczne.
Trzyma transparent mówiący, pod Grunwaldem też walczyli geje.
Tak, to statystycznie 10% społeczeństwa to geje, w związku z tym na pewno tam też musieli być.
Skąd wiesz? Czy więcej gejów było po stronie Krzyżaków, czy po stronie wojsk Jagiełły?
Nie mam zielonego pojęcia.
Starsza osoba, widząc ciebie z takimi rogami, może sobie pomyśleć, że geje to sataniści na przykład.
Ale to jest <clears throat> problem, że starsze osoby są nie do nawrócenia, prawda? Pytanie właśnie, jak się powinni zachować ludzie światli, wykształceni, młodzi, którzy w Europie Zachodniej nie mają z tym problemu, prawda? Nawet Węgry ostatnio zalegalizowały związki partnerskie. No i czemu Polska ma być Iranem Europy, pytam się.
Uważasz, że Ulrich von Jungingen, żyjący w celibacie, mnich, zakonnik, mógł też być gejem?
Oczywiście, że mógł. Wśród zakonników na pewno też jest wiele gejów.
Ale to nie jest takie trochę, wiesz, schizofrenia, że geje mogą być wszędzie, mogą czaić się na każdym rogu.
Nie muszą się czaić wcale, znaczy chcemy, żeby nie musieli się czaić.
Skoro mają już hymn, mają już swoją tożsamość, mają flagę, może państwo jakieś gejowskie miałoby szansę powstać, czy nie?
Raczej nie ten, na pierwszym, jednym pokoleniu by się skończyło.
Dawne wojska, żołnierze, kiedy rozpoczynali wojnę, wiesz, grabili, palili wioski i gwałcili. Czy sądzisz, że odbywały się też gwałty takie, wiesz, niekoniecznie tylko standardowe?
Jestem pewien, że na dzisiejszych wojnach zarówno gwałty homo, jak i heteroseksualne się odbywają. Oczywiście jest to złe, ale no nie, no mówię, no dla mnie to statystyka.
Czy sugerujesz, że nasi polscy husarzy, wspaniali rycerze, mogli gwałcić chłopków po wioskach?
Z pewnością to robili.
Mówi się gay, to znaczy po angielsku, czy tam francusku wesoły, prawda?
No tak.
Dlaczego? Czy geje są zawsze weseli?
No, pewnie nie, ale przyjęto to słowo lepsze niż stare określenia, które są często obraźliwe.
Jakie na przykład?
Pederasta, sodomista, chociaż sodomista to brzmi jednak, ale...
Tak porządnie, sodomita, prawda?
Tak, oczywiście.
Czyli lubisz być nazywany sodomitą?
No, też może być, ale jednak gej tak jednak przyjemniej brzmi.
Ty wredny sodomito. Czy jesteś wesoły?
Jestem wesoły.
Wiesz, że gej to znaczy po angielsku wesoły.
Wiem.
Czy możesz powiedzieć więc, że jestem gej? Korwin-Mikke mówi homosie i uważa, że to jest zdrobniałe i że to nie jest obraźliwe. Czy zgadzasz się, że to nie jest obraźliwe określenie?
No, może nie jest, ale ja będę mówił do niego Januszek, Korwinek. Takie zdrobnienie może być obraźliwe, no na pewno nie jest to najbardziej obraźliwe słowo.
Jak pan określa tych ludzi? Czy określenie geje uważa pan, że jest takie uprawomocnione, czy raczej inaczej pan na nich mówi?
Ja wiem, do czego pan zmierza.
Pan jak?
Dewianci.
Ja wiem, do czego pan zmierza, ale nie usłyszy pan ode mnie tego słowa.
Ja niczego nie zmierzam, tylko ciekaw jestem. Jakiego słowa?
No pan wie, o którym ja myślę i to, o którym pan mówi.
Dla mnie nie ma słowa gej. Pedał. Po prostu.
Janusz Korwin-Mikke mówi homosie, że to jest takie zdrobniałe i takie miłe.
Nie wiem, jak tam Korwin-Mikke mówi, ja odpowiadam za siebie. Dla mnie to są dewianci albo zboczeńcy.
Jesteś kimś w rodzaju księdza geja, tak?
Nie, nie jestem księdzem gejem, jestem pastorem.
Pastorem gejem. Czyli możesz...
Przede wszystkim jestem pastorem.
Pan Bóg stworzył człowieka kobietą i mężczyzną i dał im dar rozmnażania się.
Ale Adam i Ewa mieli tylko dwóch synów.
No, <laughs> nie wiem skąd pan, no owszem, jest to w Piśmie Świętym, Kain i Abel, ale wcale nie mówi, że tylko.
A?
Ja jestem tylko pastorem na Polskę i dziekanem na Europę.
Czy jesteś głównym w Polsce?
Tak.
Takim powiedzmy Biskupem jesteś.
Nie, do sakry biskupiej mi jeszcze daleko.
Prymasem.
Może kiedyś Pan Bóg pozwoli, ale na razie jeszcze mi daleko. Mój oficjalny tytuł to starszy pastor.
A chciałbyś zostać kiedyś gejem papieżem?
Nie, ponieważ po pierwsze u nas nie ma papiestwa, a po drugie ja myślę, że Pan Bóg dał mi już swój krzyż, ja ten krzyż z pokorą niosę.
Są tacy panowie, którzy głoszą różne hasła, przeciwstawiają się paradzie jako Sodomie i Gomorze.
No.
Co sądzisz o takiej kontrdemonstracji? Co?
No ja myślę, że oni mają problem sami ze sobą, bo każdy ma prawo do wolności i każdy ma do wyboru kochać, tak? A nie oni mi nie będą narzucać tego, kogo ja powinienem kochać. To jest mój wybór i tylko i wyłącznie mój.
Myślisz, że dużo jest tutaj nietolerancji w Polsce widocznej?
Nie, wiesz co, jest trudno powiedzieć, żeby było jej za dużo. Są pewne skrajne warstwy społeczeństwa, które się pogubiły i zatrzymały się w rozwoju i... Nie chcę nikogo obrażać, to jest moje prywatne zdanie, prawda?
Ale tak summa summarum, Polska jest krajem tolerancyjnym czy nie?
Coraz bardziej.
Co powiesz ludziom, którzy zarzucają tej imprezie, że jest zbyt taka, wiesz, frywolna, lubieżna, że homoseksualiści przez nią kojarzą się, wiesz, z przebierańcami, z takimi kolorowymi facetami z piórkami, wiesz, w tyłku?
Świat jest różnorodny i myślę, że ta różnorodność jest dzisiaj na tej paradzie. Świat nie jest czarno-biały. Świat to nie tylko katolicy ze smutnymi minami, to nie tylko Lepper, Giertych i Kaczyńscy, ale to różnorodność, to także geje i lesbijki i ten świat dzisiaj tutaj jest.
Parada powoli ma się ku końcowi. Demonstrujący zwijają tęczowe flagi i spuszczają powietrze z baloników, by schować je do szaf, gdzie oczekiwać będą kolejny rok na kolejną paradę. Chcieli oni dziś pokazać się z jak najlepszej strony mieszkańcom Warszawy. Wybrali sobie chyba jednak tego kiepski dzień. W taki upał bowiem większość warszawiaków opala się nad zalewem.